Cześć, jestem Paulina z Polski Daily i dzisiaj mam dla Was słowo nawet. Nawet to partykuła, która pomaga nam wyrazić emocje. Na przykład radość. Możesz powiedzieć: nawet nie wiesz, jak się cieszę, że Cię widzę, kiedy spotykasz kogoś na ulicy. Może też pomagać nam wyrazić gniew. Nawet nie wiesz, jaka jestem wściekła po rozmowie z szefem. Może też pomóc w wyrażeniu rozczarowania. Nawet nie zapytałeś, jak mi poszło na rozmowie kwalifikacyjnej. Może też wyrażać obojętność. Jak dla mnie, możesz nawet tresować małpy w zoo. Nic mnie to nie obchodzi. Używamy też słowa nawet, kiedy jakaś sytuacja nie jest zwykła, nie jest normalna. Nawet deszcz nie przeszkadza mi w bieganiu. Nawet kiedy byłam dzieckiem, wiedziałam, że chcę być politykiem. Czasami nawet może być synonimem słowa dość. To, co robisz, jest nawet zrozumiałe. Mam nadzieję, że podobają Ci się moje krótkie wideo o języku polskim. Jeśli tak, to oczywiście kliknij like i podaj dalej.